Grzaniec! Patrzcie, super jest elegancja, proszę! A kogóż to ja widzę, pana Inka widzę!
A kogo my widzimy?
Ale jest jaka czapa!
No!
Pięknie!
No.
Witajcie!
Witam bardzo serdecznie w imieniu moim i mojej żony na pikniku jarmarku, który po raz pierwszy odbywa się w Najdziszowie. Bardzo się cieszę, że coraz więcej tutaj ludzi przybywa, ale najważniejszymi gośćmi dzisiaj jest Dom Dziecka z Sarnowa. Niech się pokaże.
Niech się pokaże. Jedzą! Jedzą!
Bardzo się cieszymy, że są z nami, że to jest taka mini wigilia dla nich przedświąteczna. Naprawdę z żoną się bardzo cieszymy, że przybyli. Fundacja Żony wspiera ten dom i będzie wspierać. Ja również. I jeszcze raz powiem szczerze, to są najważniejsi goście. Dom Dziecka z Sarnowa. Chciałbym również bardzo serdecznie przywitać pana posła Mateusza Bochenka, gospodarza naszej gminy, pana wójta Grzegorza Podlejskiego. Chciałbym przywitać przedstawicieli banku, który z nami współpracuje, I N G Bank Śląski w Katowicach, koła gospodyń wiejskich, które przybyły, ochotnicze straże pożarne. Bardzo serdecznie witam też kabaret Rak.
Brawo! A jeszcze powiedz, że to jest ten rak, co działa na zdrowie, bo to...
Dlatego się dołączyli do świeżyzny, bo ten rak działa na zdrowie.
Tak.
Również witam bardzo serdecznie Maxa Krele, który nam tutaj przygrywa i zabawia nas, mojego odwiecznego kolegę. Chciałbym przywitać pracowników W T G Holding. Myślę, że już jakaś cząstka dojechała też z konsorcjum mięsnego Okrasa w Pilicy. Powiem, że trudno wszystkich tak pięknie przywitać, ale my z żoną wszystkich pięknie witamy. Mieszkańców naszej gminy, gości spoza gminy, wszystkich bardzo serdecznie witamy i powiem najważniejszą rzecz, że wszyscy na nasz apel i zaproszenia bardzo pozytywnie zareagowali. To jest przepiękne i cudowne. Na pewno będziemy to wszystko organizować w przyszłości.
Witam Państwa serdecznie, oczywiście tradycyjnie. Jak się bawi, jak się bawi? Świeżyzna! Proszę Państwa, y, ja przede wszystkim mówię tak, serca dla serca i tym przesłaniem się kierujmy, bawmy się, cieszmy się, tańczmy, śpiewajmy. To jest radość serca, serca i cała energia, która nas będzie uzdrawiać.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Po pierwsze chciałem bardzo serdecznie podziękować Państwu Gaik za to zaproszenie. Cieszę się, że mogę tutaj wspólnie z Wami wszystkimi się spotkać, ale przede wszystkim chciałem powiedzieć, że znając pana Gaika od lat, wiem, że wspiera i pomaga tym, którzy potrzebują tej pomocy. Bardzo się cieszę, że rozwijając swoją działalność nie zapomina właśnie o tych ludziach, którzy są w potrzebie i z całego serca za to panu dziękuję.
Pełno ludzi na pasterce, było ciepło, nie? I ta kuropatwa zaczęła tajeć. I zaczęło być czuć. I ksiądz też poczuł i go do gaździno. Ale jak idziecie na pasterka, to byście się tak aby casym łomyli. A ona go do, ale to nie jo, to kuropatwa i kuropatwę też.
Jest ktoś, kto podróżuje po całym świecie, dociera wszędzie, gdzie mieszkają dzieci. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Drogie dzieci, wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. Drogie dzieci, chciałbym was pochwalić za to, że umiecie się wspólnie bawić. Wiem też, że lubicie bardzo jeść słodycze.
I teraz bardzo bym chciała, żeby każdy sobie wziął za rączkę. Pierwszy pójdzie byczek, później ja i idziemy. Mamy dla was piękny prezencik.
No to kto bierze? Proszę bardzo.
Słuchaj, żeby się rozerwał.